Co lepiej kupić, B C A A czy odżywkę białkową? W dzisiejszym filmie powiem, jak działa B C A A, czym się różni od odżywki białkowej, która jest skuteczniejsza, a na końcu zdradzę Ci jedną rzecz, która może Ci podsumować i streścić praktycznie cały ten filmik i jest jednocześnie najważniejszą rzeczą w tym materiale. B C A A to suplement, który pozwoli Ci zmniejszyć utratę mięśni, na przykład na redukcji. Dlatego też będziemy bardzo mówić o tej redukcji w tym filmie. Ten mechanizm nazywamy katabolizmem. On na pozór jest bardzo nieprzyjemną rzeczą, ale jednocześnie jest bardzo potrzebny. Gdy nie zadbasz odpowiednio o makro, no to dzięki katabolizmowi twoje mięśnie mogą się regenerować po treningu. Ale sama odżywka białkowa też działa trochę tak antykatabolicznie. To po co w ogóle dokupywać te B C A A? Sama odżywka białkowa też działa trochę antykatabolicznie, ale działa znacznie gorzej niż B C A A. Ale czy to źle? No niekoniecznie. Odżywka białkowa ma jeden bardzo ważny plus, co nie ma B C A A. W praktyce odżywkę białkową nie jemy tylko po to, żeby dobić białko i żeby nie było tego katabolizmu, ale też żeby po prostu być bardziej nasyconym podczas redukcji. Co B C A A chyba tak nie za bardzo spełnia. Więc w cenie odżywki białkowej będziemy mieć dodatkową ochronę przed katabolizmem, jak i będziemy bardziej nasyceni. Ale jednak B C A A działa po prostu lepiej niż odżywka białkowa. To po prostu nie oznacza, że B C A A jest lepsze? No, niekoniecznie tak, niekoniecznie nie. B C A A ma o tyle ważną zaletę, że działa znacznie szybciej niż odżywka białkowa, a podczas redukcji to jest jeden z najważniejszych elementów w ogóle, jeśli chcemy zapobiec katabolizmowi. Gdy jesteś na siłowni i nie dostarczasz odpowiedniej ilości budulca, no to nasz organizm automatycznie musi skądś go wziąć. W tym przypadku weźmie go z naszych mięśni. Nawet pomimo tego, jakbyśmy wzięli przedtem odżywkę białkową. Przez to, że bardzo długo trawimy same białko, to może nam się po prostu nie wchłonąć, no i nadal przez ten czas, gdy będziemy na treningu, katabolizm będzie normalnie działał. B C A A automatycznie się wchłania o wiele szybciej niż taka odżywka białkowa. Poza tym się ją bierze zazwyczaj przed treningiem, więc automatycznie nam wyłącza ten problem. A które lepsze? Lepszy suplement będzie ten, który jest bardziej dopasowany do Ciebie. B C A A raczej stosuj, kiedy chcesz jak najmniej utracić mięśni podczas redukcji. A jeśli Ci zależy, żeby była jak najłatwiejsza, no to raczej polecę Ci odżywkę białkową.
Chociaż same białko najłatwiej nabijać też samym jedzeniem. A tutaj masz filmik, jak jedzenie na redukcji może ci jak najszybciej, jak najtaniej i jak najlepiej dobyć te białko.